Witam Was na kanale Lidia Gotuje. Zaczynamy. Dzisiaj przygotujemy chia, pół szklanki, 2 łyżki miodu, 2 szklanki mleka, wanilia do smaku i do musu potrzebujemy mango i banana. Zaczynamy. Załączamy na piecu garnek, wlewamy mleko, 2 szklanki. Porcja jest na 4 osoby. Następnie wsypujemy chia. Nie musi się mleko zagotować, wystarczy, że będzie lekko podgrzane i następnie możemy wsypywać i mieszać chię. Gdy ją dobrze rozmieszamy, zostawiamy na chwilę do momentu, kiedy zaczyna wrzeć mleko. Od momentu, kiedy zaczyna gotować się mleko, wyłączymy na 1, żeby na wolnym ogniu się gotowało. Miód i wanilię dodamy na samym końcu. Ja wcześniej pozwoliłam sobie obrać już banana i mango. Zmiksujemy. Banana pokroimy na mniejsze kawałki, żeby nam się dobrze zmiksowało. Już zaczyna się gotować, więc zmniejszamy na najmniejszy palnik, na najmniejszą moc. W tym przypadku tutaj jest 2. Nastawiamy sobie na 10 minut. Co chwilę pamiętajcie, żeby przemieszać z powodu tego, że może nam się do dna przypalić. Następnie dodajemy 2 łyżki miodu. Jeżeli ktoś nie lubi miodu, to oczywiście może dodać cukier. 2 łyżki cukru. Banany i mango same w sobie są słodkie, więc nie musimy dawać dużo cukru lub miodu.
Sprawdzamy, czy nam się dobrze zmiksowało. I nasz mus już jest gotowy. Pachnie pięknie. W międzyczasie możemy zamieszać jeszcze chia. Chciałam jeszcze powiedzieć, że jeżeli ktoś chce, to może ugotować na mleku kokosowym. Następnie przygotujemy sos do kurczaka. Żeby był ciepły i świeży, na samym końcu zrobimy kurczaka. Do sosu potrzebne nam są 3 łyżki jogurtu greckiego, paprykę wcześniej zmieliłam świeżą i dodałam oliwy, soli, szczyptę soli i pieprzu. Do jogurtu dodamy wcześniej zmieloną paprykę razem z oliwą. Ja zrobiłam ostrą, dlatego że nie wszyscy lubią ostrą, możecie Państwo dać słodką. Dodając oliwę, wszystko równomiernie mieszamy. Do papryki mielonej już wcześniej dodałam sól, ale jeżeli Państwo stwierdzicie, że jest mało, dla Was mało słone, możecie zawsze szczyptę soli jeszcze dodać. Pamiętajcie o tym, by oliwę dodawać do jogurtu, a nie jogurt do oliwy, dlatego że wtedy jogurt się rozpuści i sos nie będzie miał gęstej konsystencji. Widzicie Państwo, jest to gęsta konsystencja. Odkładamy. Następnie załączamy sobie patelnię i wlewamy oliwę. Tu nam się chia gotuje. I teraz tak, do kurczaka jest nam potrzebna pół kilo kurczaka. Zawsze mówię porcję na 4 osoby. Pół kilograma kurczaka, filetu z kurczaka, paprykę słodką, kurkumę, może być świeża starta lub w proszku, którą macie w kuchni. Do tego 2 łyżki mąki. Kurczak jest już pocięty.
Musi być ostudzony, osuszony chciałam powiedzieć. Wsypujemy do mąki kurkumę i paprykę. Teraz dobrze wymieszamy. Tak przygotowana panierka pozwoli nam zachować w kurczaku tą miękkość i soczystość i pozwoli nam dobrze wypiec. Będzie kurczak wypieczony i z sosem, który przygotowaliśmy, bardzo dobrze. Oliwa musi być dobrze rozgrzana, żeby można było wkładać kurczaka. Teraz wsypujemy, nie musimy przekładać do żadnego innego naczynia. Tam, gdzie był kurczak, przekładamy mąkę, obtoczymy dokładnie każdy kawałek, żeby wszędzie nam się dostało. I teraz tak, ja robię w ten sposób, że nie solę wcześniej, tylko solimy dopiero kurczaka, jak go już przed samym podaniem podajemy go na stół do zjedzenia. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli jest posolony wcześniej, to to mięso nie jest soczyste i robi się twarde. Natomiast gdy to robimy w ostatnim momencie, jest bardziej soczyste i wypieczone. Nakładamy każdy kawałek z osobna. Możemy zmniejszyć piec, żeby się dobrze usmażył, a nie przypalił. W sumie pieczemy z każdej strony około 5 minut.
Chia już gęstnieje. Jeszcze zostało kilka minut i będziemy mogli ją zdjąć z ognia. Dla przypomnienia chciałam powiedzieć, że robimy dzisiaj mus bananowo-mangowy chia na deser. Do tego kurczak panierowany w mące, w kurkumie i w papryce. Do tego zrobiliśmy sos jogurtowy ze świeżej papryki, oliwy i z jogurtu typu greckiego. U mnie nie jest potrzebny typ grecki, bo jest oryginalny grecki, tutaj na miejscu możemy kupić. Możemy w międzyczasie już pomału nałożyć sobie, zawsze nakładamy najpierw trochę na dół musu mangowo-bananowego i miód w środku jest lub cukier. Kurczaka przewracamy na drugą stronę. Jeżeli Państwo stwierdzicie, że wsiąkła oliwa, możemy zawsze jeszcze oliwy trochę dolać.
I już jest gotowa. Musimy ją troszkę ostudzić. Nasz kurczak będzie gotowy za chwilę. Kurczak już jest gotowy.
Zobaczcie Państwo, jaki jest soczysty w środku. Można jeszcze spróbować. Pychota. To jest taka szybka propozycja od Lidii Gotuje dla Was. Sos paprykowy, jogurtowy, kurczak. I teraz dokończymy nasz deser. Oczywiście deser trzeba będzie włożyć do lodówki. Chia jest ostatnio bardzo popularna. Chciałam Wam powiedzieć, że chia to są ziarka, nasiona szałwi hiszpańskiej. Udało nam się kiedyś wyhodować nawet na balkonie. Wiadomo, że nie w takich ilościach, żebyśmy mogli zrobić deser. I na wierzch dodajemy mus Wkładamy go jeszcze do lodówki. Chyba że ktoś lubi zimny, także może ciepły, może też oczywiście go spożyć w ten sposób. Dziękuję bardzo i zapraszam na mój kanał na YouTubie Lidia Gotuje.